Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Jestem Sowa, a dzisiaj porozmawiamy o informatyce, a konkretnie o dwóch ważnych protokołach: Internet Message Access Protocol oraz Post Office Protocol w wersji trzeciej. To bardzo ciekawe tematy, które pomogą nam zrozumieć, jak działają nasze e-maile. Przygotujcie się na przygodę w świecie technologii. Przy dużym drzewie spotkałam szczurka i biedronkę. Szczurek opowiadał, że Internet Message Access Protocol to tak, jakby smakołyki były w wielkiej skrytce, a Biedronka dodała, że wszyscy mogą z niej korzystać w różnych miejscach. Obaj się zgodzili, że to wygodne, ale wtedy szczurek zapytał, co jeśli chcemy mieć coś zawsze przy sobie? Wyjaśniłam im, że wtedy mamy Post Office Protocol 3, które kopiuje wiadomości do nas, ale usuwa je z pierwotnego miejsca. Szczurek zaśmiał się, mówiąc, że to jak jego tajne zapasy serków. Na placu zabaw widziałam pszczółkę i żabkę. Pszczółka z dumą pokazywała, jak pracuje nad wspólnymi zadaniami z pszczołami z innych parków, korzystając z Internet Message Access Protocol. Żabka, która zwykle woli swoje miejsce, opowiadała, że dla niej Post Office Protocol w wersji trzeciej jest jak notes, w którym zapisuje wszystko na stałe, by działać w dowolnym czasie. Słuchając ich, dodałam, że Internet Message Access Protocol to świetne rozwiązanie dla zespołów, a Post Office Protocol w wersji trzeciej lepiej nadaje się dla indywidualnych użytkowników. Na małej łące piesek i papuszka dyskutowali o protokołach pocztowych. Ja zadałam im pytanie, jak zorganizowalibyście odbieranie poczty w naszym parku? Piesek powiedział, że chciałby z Internet Message Access Protocol, bo często pracuje z różnych miejsc. Papuszka przytaknęła, dodając, że tak łatwo byłoby wszystkim sprawdzić tę samą wiadomość. Dodałam, że to poprawne rozumowanie, a każde rozwiązanie ma swoje zastosowanie. Teraz, drogie dzieci, podsumujmy, co dzisiaj się nauczyliśmy. Protokół Internet Message Access Protocol, w skrócie IMAP, pozwala na dostęp do wiadomości elektronicznych z różnych urządzeń, a protokół Post Office Protocol, w skrócie POP3, ściąga je na jedno urządzenie. Oba protokoły są ważne w świecie informatyki. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia następnym razem.